Witajcie moi kochani, to ja wasza wróżka Natalia, witam się z wami serdecznie i oczywiście odczytam wam horoskop na 12 znaków zodiaku na kolejny tydzień. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to samotne koziorożce właśnie w tym tygodniu mogą spotkać miłość swojego życia. Możecie właśnie kogoś poznać, z kim będziecie mogli stworzyć stały i stabilny związek. Ale też i w stałych związkach będzie harmonia, będzie panowała miłość, będzie się działo, będzie dosyć ciepło w waszych sypialniach. Ale też widzę, że niektórzy będą musieli dokonywać wyborów partnerskich. Jeśli chodzi o zdrowie, to mogą być lekkie niedomagania, lekkie przeziębienia, ale na pewno szybko upora się z problemem. W pracy stabilność, spełnienie marzeń, ochrona i oczywiście stabilnie, jeśli chodzi o finanse. A karta tygodnia to Król Buław, więc możesz liczyć na dobrego przyjaciela, który będzie ci pomagał, no i też dostaniesz jakąś dobrą wiadomość. Byk. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to przed wami jest jakiś nowy początek. Uważaj, dlatego że to, co nowe, no nie do końca może być sprawdzone i nie do końca może być na uczciwych zasadach. Uważaj też, żeby ktoś ciebie w uczuciach nie oszukiwał w tym tygodniu. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę, że pokonanie problemów zdrowotnych, spełnienie marzeń, ale też coś może dobiegnąć do końca. I wiele kobiet spod tego znaku może właśnie na świat wydać potomstwo. W pracy umiarkowanie, harmonia, będzie się wszystko dobrze układać. A kartą tygodnia jest siódemka pucharów, więc zastanów się, czego chcesz, bo masz dużo możliwości. Działaj, a osiągniesz wszystko. Panna. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to może cię dopaść strzała Amora. Nieoczekiwania, miłość, nieoczekiwane zakochanie. Ale też możesz dostać dobrą wiadomość względem uczuć. No i też może cię ktoś zaskoczyć, może ktoś przyjechać, ewentualnie ty wybierzesz się właśnie na jakąś randkę.
Jeśli chodzi o zdrowie, to karty mówią, żebyś zainwestował, nie żałował na swój jakiś problem, bo to będzie konieczne. W pracy też uważaj na jakieś oszustwa, żeby ktoś ciebie nie wykorzystywał w jakiś sposób, bądź czujny. A kartą tygodnia jest siódemka buła, jest siódemka mieczy, przepraszam. Więc karty nakazują ci milczeć, nie opowiadać o sobie, żeby jakieś sprawy nie były wykorzystane przed tobą, ale też karty mówią, że jakichś spraw nie wiesz, że coś może się właśnie w tym tygodniu dowiedzieć, coś, jakaś tajemnica spłynie. Żywioł <clears throat> powietrza, wodnik. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno czeka Was jakaś poważna rozmowa z ukochanym. No i będziesz musiał stanąć na wysokości zadania. Będziesz musiał inteligencją się pokierować, żeby po prostu Wam się znowu zaczęło układać. Ale też może wkroczyć jakaś rywalizacja w Wasze związki. Jeśli chodzi o zdrowie, to będziesz troszeczkę taki bezsilny w tym, co się będzie działo. Nie będziesz miał wiele możliwości i wiele wpływów. Być może będziesz chciał pokonać problemy swoje zdrowotne, ale no nie będzie to od ciebie zależeć. No i też widzę, że wiele z Was się właśnie uda na jakieś spotkania, na jakieś wizyty lekarskie. W pracy czekają Was zmiany, podjęcie decyzji i też wiele osób wyjedzie za pracą. A kartą tygodnia jest świat, więc spełnienie marzeń, świat stoi dla Was otworem, nowe możliwości przed Wami, także po prostu wykorzystajcie to, co daje Wam świat, to, co dają Wam w tym tygodniu możliwości. Nie straćcie czegoś i nie przeoczcie. Bliźnięta. Uczucie, <clears throat> zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, nie będzie to najlepszy tydzień. Widzę wiele kłótni, nieporozumień, wycofanie. Na pewno będziesz musiał zawalczyć o swój związek, o to, żeby być z kimś, żeby Żeby ta osoba ciebie zechciała, to musisz zawalczyć o nią, o jej względy. Jeśli chodzi o zdrowie, pokonanie problemów, no i będziesz szczęśliwy, bo jakiś problem się zakończy. W pracy będziesz musiał dokonywać wyborów, ale te wybory będą trafne. Też widzę, że wiele z Was może wejść w jakiś romans w pracy, a kartą tygodnia jest dziewiątka mieczy, więc może coś się zadziać, będziesz się czegoś obawiał, ale pamiętaj, że strach przeszkadza, a nie pomaga w rozwiązywaniu problemów, więc działaj, a pokonasz swoje problemy. Waga. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wasz związek będzie bardzo silny, będziecie bardzo blisko siebie, będziecie bardzo związani i będzie się też działo w waszych sypialniach, aż będziecie zmęczeni. Jeśli chodzi o zdrowie, pokonanie problemów zdrowotnych, szczęście, spełnienie marzeń, w pracy, dużo pracy, natłok pracy, także nie będzie Wam się nudzić. A kartą tygodnia jest diabeł, więc uwikłanie w jakąś sytuację. Być może nie do końca będziesz chciał czegoś, ale niestety będziesz musiał zrobić i będziesz się musiał wywiązać z jakichś zobowiązań. No i też karty mówią, żebyś nie nadużywał czegoś, bo co za dużo, to niezdrowo. Żywioł ognia, baran. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz dużo rozmyślał, będziesz tęsknił, być może będziecie na jakiś czas od siebie oddaleni i będzie ci brak tego uczucia, będzie ci brak tej osoby, ale to staranie i to oddalenie przyniesie dobry rezultat, będzie się to opłacać w perspektywie. Jeśli chodzi o zdrowie, no widzę problemy, walka z uczuciami, no i też będziesz musiał udać się do lekarza, nie lekceważyć tego, no żeby nie było jakichś większych problemów. W pracy stabilizacja w miarę i w miarę pieniądz taki stabilny. A kartą tygodnia są kochankowie, więc wiele samotnych baranów ma okazję w tym czasie poznać kogoś na stały związek, ale też w starych związkach będzie się działo. No i też będziecie musieli dokonywać wyborów jakichś partnerskich, wybór pracy, czegoś będziecie musieli wykonać, dokonać jakiegoś wyboru. Lew.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o lwa, to na pewno będzie się dużo działo u Was. Będzie kwitła miłość, będziecie się wspierać. Właśnie dla samotnych lwów jest też szansa poznania kogoś na stały związek i w starych związkach będzie stabilnie, będzie kwitła miłość. Jeśli chodzi o zdrowie, uważaj na serce, uważaj na układ krążenia i uważaj, żebyś nie nadużywał jakichś używek, bo może ci zaszkodzić. W pracy zakończenie czegoś. Niektórzy z Was mogą po prostu też tą pracę stracić, ale nie martwcie się, dlatego że szybko znajdziecie inną pracę. No i też w pracy możecie mieć problem z jakąś kobietą, która będzie Wam stwarzać problemy. A kartą tygodnia piątka buław. Dalej kobieta będzie jakaś stwarzać problemy. Jakieś znajomości, jakieś związki, niekorzystne stanowiska pracy, coś niekorzystnego dla Was się zakończy w tym tygodniu. Strzelec. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to dla samotnych szczelców pojawia się osoba na stały związek i w starych związkach będzie kwitła miłość, będzie bardzo sympatycznie. Wiele z Was też pójdzie na jakieś randki. Też mogą dopaść Was problemy zdrowotne, choroby, ale na pewno te choroby pokonacie, na pewno się wyleczycie. W pracy stabilny pieniądz. Też możecie ktoś dofinansowywać. Także stabilność finansowa, plany związane z pracą, z jakimiś sprawami zawodowymi na pewno się zrealizują w tym tygodniu. A kartą tygodnia jest dwójka mieczy. No możesz mieć jakiś problem, który może wyniknąć, ale ten problem do 2 miesięcy tobie się poukłada, także nie ma się co martwić. Żywioł wody, rak. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to widzę, że uważaj, żeby ktoś właśnie ciebie nie oszukiwał, żeby ktoś po prostu nie popełnił czegoś naprawdę niefajnego. No wiele par spod tego znaku może się dowiedzieć, że w krótkim czasie na ich świat przyjdzie to potomstwo. No i też będziesz wiedział, czego od życia chcesz, twoje uczucia będą bardzo dojrzałe.
Jeśli chodzi o zdrowie, to musisz się zastanowić i walczyć, a pokonasz problem zdrowotny. W pracy czeka Ciebie jakaś rozmowa, rywalizacja, także bądź ostrożny, myśl co mówisz, żebyś nie był o coś posądzony. A kartą tygodnia jest zawieszenie, więc wiele spraw się jakich zakończy. No i też karty mówią, żebyś odpoczął, że czas na odpoczynek. Skorpion. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to czeka Cię rozmowa, rywalizacja i jakaś zodiakalna waga będzie miała duży wpływ na Twoją relację, na Twoją znajomość. Jakieś wiadomości, o jakich wiadomościach się po prostu też dowiesz. Jeśli chodzi o zdrowie, no to uważaj na zdrowie. Na pewno wiele z Was też uda się właśnie na wizyty lekarskie i na pewno dostaniecie fachową pomoc. W pracy stabilność finansowa, także w pracy będzie się naprawdę dobrze układać. A kartą tygodnia jest magik, więc uważaj na osobę, która może w Twoim życiu manipulować, oszukiwać Ciebie. No i też uważaj, żebyś nie stracił głowy dla uczuć, dla miłości. Ryby. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno w Twoim sercu będzie kwitła miłość. Na pewno będziesz się w kimś podkochiwał. Wiele z Was może właśnie rozpocząć jakiś związek, jakiś romans, ale też w stałych związkach będzie kwitła miłość, będzie się działo. Jeśli chodzi o zdrowie, to transformacja, zakończenie czegoś złego, jakąś złą chorobę pokonasz. Coś złego się zakończy i zaczniesz wszystko od początku. W pracy stabilność, przypływ gotówkowa. Też powinieneś zagrać w jakąś grę liczbową, bo możesz coś wygrać. A kartą tygodnia jest sąd, więc jakieś sprawy prawne pomyślnie się zakończą po Twojej myśli, ale też uważaj na ocenę ludzką. Uważaj, żebyś się nie naraził na jakieś pomówienia, plotki. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu tygodniowego. Żegnam się z Wami serdecznie i oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek już za tydzień. Dziękuję za uwagę.